Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Państwu kawalerkę 20 m2. Z tego powodu, że wyspecjalizowaliśmy się w budowie gotowców inwestycyjnych w charakterze właśnie pakietów kawalerek. I często, kiedy spotykam się z inwestorami, zadają mi pytania, w jaki sposób tu można funkcjonować, kto to wynajmuje, więc wychodząc naprzeciw Państwu pytaniom, wątpliwościom, chciałbym właśnie zaprezentować jedną z naszych kawalerek, jak to się prezentuje, jakie mamy tutaj sprzęty i co oferujemy Państwu w standardzie. Kochani, zaczynamy od aneksu kuchennego. Kawalerka, na której się znajdujemy, ma 20 m2, tak jak wspominałem. Wszystkie aneksy kuchenne są budowane przez naszego stolarza, dzięki czemu kuchnie są zaprojektowane w taki sposób, żeby zabierały jak najmniej miejsca, a tak samo były jak najbardziej funkcjonalne i przyjemne dla użytkownika i żeby zawierały absolutnie wszystkie niezbędne sprzęty. Tak jak widać, płyta dwupalnikowa, mikrofala, okap, zlew, czajnik. To są oczywiście w podstawie naszego wyposażenia są szklanki, sztućce, talerze, absolutnie wszystko. Oczywiście na kawalerkach i zapomniałbym oczywiście lodówka. W podstawie na kawalerkach nie robimy absolutnie piekarników i nie robimy zmywarek, z tego względu, że po prostu nie ma na to miejsca i też na kawalerce, jeśli jest to jedna osoba czy dwie, nie są to rodziny z dziećmi, absolutnie nie ma takiego zapotrzebowania, nie ma po prostu takiej potrzeby. Więc tak prezentuje się kuchnia, przejdziemy teraz do łazienki. Witam już z naszej łazienki, tak jak widać, szafka, umywalka, bateria, nowy automat, grzejnik, nowa kabina prysznicowa, zestaw prysznicowy, oczywiście toaleta, jakieś podstawowe ręczniczki, kosz na pranie. Absolutnie. I jak widać, jest tu naprawdę dużo miejsca, także pomimo tego, że kawalerka ma tylko 20 m2, spokojnie wystarcza do normalnego i komfortowego funkcjonowania. I teraz zapraszam do części sypialnej. Witam teraz z części sypialno-jadalnej. Jak widać, stolik, przy którym spokojnie można konsumować, pracować. Część sypialna, łóżko ze skrzynią na pościel, także naprawdę jak kończymy naszą regenerację nocną, wszystko można elegancko pochować i spokojnie możemy przyjmować tutaj nawet gości. Telewizja. Zresztą, drodzy Państwo, sam wiem ze swojego doświadczenia, bo pół roku mieszkałem na jednej z naszych kawalerek, że naprawdę doskonale się tutaj funkcjonuje. I co mogę powiedzieć z perspektywy jako inwestor, że naprawdę kawalerki Doskonale się wynajmują, bardzo szybko znajdujemy na nich chętnych i jest to bardzo wdzięczny produkt inwestycyjny, więc tutaj nie możemy patrzeć z perspektywy swojego punktu siedzenia na kawalerkę, jeśli żyjemy w dużych domach, mieszkaniach, apartamentach. Musimy spojrzeć na klienta, który ma inne potrzeby, który studiuje, który wyjechał w delegację do pracy, którego pracownika wysłała na przykład firma z Warszawy do Bytomia, czy do Katowic, czy do Chorzowa. W zupełności takie coś jest wystarczająco, gdzie naprawdę jest wszystko absolutnie nowe i mamy wszystkie sprzęty do normalnego i takiego komfortowego funkcjonowania. Także jeśli jesteście Państwo zainteresowani czy takim najmem, czy tego typu inwestycją, zapraszam do kontaktu. Na pewno coś dla Państwa fajnego znajdziemy.